Jeżeli w 2023 roku chcesz się wyprowadzić od rodziców, nająć swoje pierwsze mieszkanie, bądź je kupić i w ogóle zastanawiasz się, od czego zacząć, to świetnie trafiłeś. Ja jestem Michał i w tym filmiku pokażę Ci najważniejsze informacje, jak przygotować się do wyprowadzki na swoje. Bardzo dużo osób ma plany noworoczne, tak? Zgaduję, że pewnie Ty je masz, ja je mam i cała masa ludzi je ma. Bardzo często obecnie, jeżeli masz około 18-20 lat, zaczynasz się może zastanawiać nad tym, żeby się wyprowadzić od rodziców. A jeżeli już to zrobiłeś, no to generalnie szapoba i szacun, bo to jest bardzo trudna decyzja do podjęcia w swoim życiu. No i generalnie bardzo często zdarza się tak, że mamy różne potknięcia po drodze, tak? I ja bym chciał Ci w tym filmiku pokazać, jak można tych potknięć sobie troszeczkę nie przysporzyć, <laughs> że tak to ujmę. Po pierwsze, warto byłoby się zastanowić nad tym, czy chcesz mieszkanie wynajmować, czy je kupić. Jeżeli masz nieograniczony budżet i generalnie zakup mieszkania za paręset tysięcy złotych nie jest dla Ciebie problemem, to kupuj. Zawsze to będzie generalnie inwestycja na przyszłość, która później będzie profitowała. Czy sam będziesz chciał to mieszkanie komuś innemu wynajmować, czy po prostu będziesz miał dodatkowe mieszkanie w swoim posiadaniu, jakąś dodatkową nieruchomość, tak? Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że raczej tylu pieniędzy nie masz, a kredyt nie jest zbyt interesującą opcją, bo nie oszukujmy się, obecnie stopy procentowe, formy kredytowania i po prostu inflacja i to, co się dzieje na świecie, nie sprzyja braniu kredytów hipotecznych, to bardzo dobrym rozwiązaniem jest najem jakiegoś mieszkania, tak? Same mieszkania najmuję od prawie 3 lat, to w czerwcu w sumie będą 3 lata, od kiedy się wyprowadziłem. I powiem tak, w tym obecnym mieszkaniu, gdzie teraz się znajdujemy, gdzie nagrywam, gdzie jesteśmy, gdzie jest choinka i tak dalej, mieszkamy z moją dziewczyną prawie 2 lata. I żeby dojść do tego momentu i znaleźć to mieszkanie, to byliśmy w wielu, wielu innych mieszkaniach. Ponieważ nie bierz nigdy pierwszego lepszego mieszkania, które znajdziesz. Tak zrobiliśmy z poprzednim mieszkaniem, w którym mieszkaliśmy. I generalnie bardzo dużym problemem była tam okolica, sąsiedzi, generalnie lokalizacja, dojazdy, parkingi, no palców mi już generalnie brakuje, tak? Także zanim podpiszesz umowę najmu, tak, z właścicielem bądź z biurem, po pierwsze zwróć uwagę na to, jakie jest otoczenie tego mieszkania, na jakim osiedlu ono się znajduje, na jakiej ulicy, czy tam, gdzie pracujesz, studiujesz, będzie ci blisko, czy masz gdzieś zaparkować samochód, jeżeli takowy posiadasz, czy sąsiedzi nie będą ci sprawiali problemów. Warto generalnie się przejść po okolicznych sklepikach, jakichś tam żabkach, czy po prostu jakichś, nie wiem, piekarniach, czymkolwiek się po prostu popytać. Wiadomo, ktoś może ci dane mieszkanie sprzątnąć sprzed nosa, ale to zawsze będzie jakaś lekcja, że przykładowo na tym osiedlu mieszkania lepiej nie wynajmować, tak?
Bądź kupować, bo to też się tyczy generalnie kupna. Tutaj też należy zwrócić dużą uwagę na to, żeby mieszkanie odpowiadało naszym potrzebom. Bo przykładowo, jeżeli mieszkanie postanowisz wynajmować sam, sama, no to po co ci mieszkanie 50-55 metrów, skoro na 35-40 spokojnie się zmieścisz. Tak prawdę mówiąc, między 40 a 50 metrów to jest, metrów kwadratowych <laughs> oczywiście, to jest taka bezpieczna granica, gdzie dwie osoby mogą spokojnie ze sobą żyć. To mieszkanie, w którym się teraz znajdujemy, w którym mieszkamy, ma 50 metrów i według mnie jest to generalnie rozmiar mieszkania jak najbardziej odpowiedni dla dwóch osób, ponieważ nie ma tutaj na tyle mało przestrzeni, żeby móc się, żeby była potrzeba gdzieś się przepychania łokciami albo coś takiego. To pewnie wyglądało debilnie na kamerze, ale nie mam podglądu, <laughs> dlatego tego nie widzę. Ale też nie jest na tyle duże, żeby się po prostu nie mieć gdzie podziać. Bo tak samo, jeżeli macie zbyt dużo przestrzeni, no to jeżeli ta przestrzeń jest niezagospodarowana, no to tak na dobrą sprawę wydajecie pieniądze na większe mieszkanie, z którego nie korzystacie, tak? Dlatego sam rozmiar mieszkania, jego stan techniczny, sprzętów, mebli i tak dalej, to wszystko trzeba wziąć pod uwagę. Bo posiłkując się przykładem z tamtego poprzedniego mieszkania, gdzie mieszkaliśmy, pierwsza nasza noc, pierwsza nasza noc na swoim mieszkaniu, chcieliśmy sobie zrobić coś w piekarniku. I się okazało, że w piekarniku świeci tylko lampka i piekarnik nie działa. I zanim z niego skorzystaliśmy, minęło 2 tygodnie. Tak samo na jakiekolwiek inne sprzęty, prysznic, wanna, na to wszystko trzeba zwrócić dokładną uwagę, zanim się to generalnie weźmie, zanim się umowę podpisze. Żeby później nie było po prostu problemów, tak? Poza oczywiście samymi sprzętami i tak dalej, to o czym mówiłem wcześniej, otoczenie, sąsiedzi, rozmawianie i tak dalej. Jeżeli nie będziecie mieli żadnej wiedzy na temat osiedla, miejsca, gdzie wynajmujecie, gdzie będziecie chcieli mieszkać przez następne prawdopodobnie parę lat, albo chociażby kilka miesięcy. Wiadomo, nawet jeżeli mieszkacie gdzieś krótko, no to po co macie mieszkać w mieszkaniu, które po prostu wam się albo A nie podoba, B jest niefajna okolica, C wkurwiają was sąsiedzi. Ja się wywodzę z czasów, kiedy generalnie przeklinanie na YouTubie było w miarę okej. Teraz wydaje mi się, że nie jest, także powtórzmy to. <laughs> C. Denerwują was sąsiedzi. To chciałem powiedzieć. Dlatego rozmawiać, rozmawiać, rozmawiać. My akurat mamy też taką sytuację, to akurat fajny przykład wam podam, gdzie sąsiadka pod nami pali bardzo dużo szlugów. I to nie są szlugi takie jakieś tam Malborasy albo coś takiego, tylko to są ruskie papierosy z jakiegoś bazaru. I zawsze, kiedy jest lato i ona sobie wyjdzie na balkon i pali, to cały ten dym leci do nas, z tego względu, że ona po prostu siedzi we wnęce balkonowej i ten cały dym leci tam do mieszkania. Na szczęście udało nam się dopiero w tym roku dogadać, dla Was pewnie w zeszłym, jakoś pod koniec wakacji i tego problemu już nie było, ale generalnie no, to są wszystko rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę i wyobraźcie sobie, że kupujecie takie mieszkanie i gdzieś tam faktycznie takie problemy się pojawiają. Tak samo na poprzednim mieszkaniu, gdzie mieszkaliśmy, piękne mieszkanie wizualnie robiło pierwsze takie wrażenie, że było super, ładne, wyremontowane, sprzęty stare, ale co tam, cenowo się zgadzało i było w miarę przestronne, ale okolica dawała sporo do życzenia. Ja generalnie mieszkam w Tychach, to jest miasto na Śląsku niedaleko Katowic. I powiem Wam tak, mieszkam tutaj już 23 lata. I kiedy mieszkałem z rodzicami, nigdy nie miałem sytuacji takiej, że się bałem wracać w nocy do domu i tak dalej, po prostu czułem się bezpiecznie. Tam pierwszy raz bałem się o swoje życie. <laughs> Także na to po prostu trzeba też tą uwagę mocno położyć, po prostu się popytać, czy znajomych, czy chociażby, nie wiem, jeżeli wasze miasto ma jakieś spotted na Facebooku albo coś takiego, nawet tam napisać. Po prostu spytać się ludzi, bo jakby bez rozmowy nie osiągniemy nic, bo gdzieś tam, jeżeli nie ma takiej, nikt wcześniej takiego pytania nie zadał, no to nie znajdziemy na nie odpowiedzi, dopóki sami się nie spytamy, tak? Jedną z najważniejszych rzeczy, kiedy już macie tą podjętą decyzję, że chcecie wyfrunąć, chcecie zasmakować życia, zobaczyć, jak bardzo, bardzo trudne ono jest niekiedy, jest budżet. Ponieważ jeżeli planujecie własną pierwszą wyprowadzkę, czy sami, czy z kimś, no to wiadomo, że są do tego potrzebne pieniądze. I teraz tak, bardzo ważna informacja. Pamiętajcie, że zazwyczaj w momencie, kiedy wynajmujecie mieszkanie, zawsze będzie coś takiego jak kaucja. Zazwyczaj jest ona zwrotna. Jest to pewna określona suma pieniędzy. Zazwyczaj jest to równowartość jednomiesięcznego czynszu. Jako takie zabezpieczenie dla wynajmującego, dla właściciela mieszkania, tak? W momencie, kiedy coś się tutaj zepsuje z waszej winy, kiedy nie zapłacicie czynszu, on zawsze ma tą kaucję jako podkładkę, że po prostu taką gwarancję pewności od was. Bo w momencie, kiedy wy z tego mieszkania będziecie się wynosić, to ta kaucja do was wraca, tak? Teraz, jak przeglądałem sobie ostatnio rynek mieszkań na wynajem, głównie w Tychach, no ale to do tematu, czy wynajem się w ogóle opłaca w 2023, to wrócimy w innym filmiku, ok?
To zazwyczaj kaucja zwrotna wynosiła od 2 do 2,5 tysiąca złotych za mieszkanie około 50-55 metrów kwadratowych. Średnio za czynsz i odstępne, odstępne to jest kwota. Może sobie staniemy tak i tutaj będę Wam to tutaj pokazywał. Odstępne to jest kwota, którą płacicie dla właściciela mieszkania, a czynsz, jeżeli mieszkanie znajduje się w budynku czynszowym, tak? Chyba to źle powiedziałem, ale jeżeli blok należy do spółdzielni, no to musicie do tej spółdzielni płacić czynsz, w którego skład wchodzą chociażby takie rzeczy jak woda, gaz, media i tak dalej. Bardzo często te rzeczy też się płaci osobno. Także na to też warto zwrócić uwagę, jak jest zapisane w umowie, za co wy płacicie, za co płacicie z góry i tak dalej. Także mamy odstępne i czynsz. I średnia cena właśnie za mieszkanie około 50-55 metrów w Tychach na obecnie grudzień 2022 to jest około 2,5 tysiąca złotych miesięcznie. Powiem Wam tak, jak my 2,5 roku temu, prawie 3, się wyprowadzaliśmy, to wyprowadziliśmy się do mieszkania, które miało bodajże niecałe 45 metrów kwadratowych i tam łącznie odstępnego i czynszu płaciliśmy 1500 zł. Chyba nawet niecałe, to było 1470 coś. Jak się wprowadziliśmy do tego mieszkania, po pół roku mieszkania tam, to czynsz i odstępne wynosiło nas 1790. Wzrost o niecałe 300 zł, około 300, tak? Po roku za to mieszkanie płaciliśmy znowu więcej, bo 1900, a teraz będziemy płacić 2,5. Są to generalnie ogromne wzrosty, nad czym oczywiście każdy ubolewa, ale tak prawdę mówiąc, jeżeli chcielibyśmy zachować standard tego mieszkania, w którym mieszkamy, to są wszystkie rzeczy, o których wspominałem, także tutaj jakby robimy sobie już takie troszeczkę małe podsumowanie. Standard tego mieszkania, otoczenie, okolice, to, że jest wszędzie blisko, na jakiś pociąg, autobus do pracy, sklepów, wszędzie. I żeby gdzieś tam po prostu było w miarę to mieszkanie w okej stanie, bo przykładowo możecie mieć fajny sprzęt, ale mieszkanie może być niewyremontowane i vice versa generalnie, tak? To musielibyśmy zapłacić około 3000. Także jakby wiecie, to są naprawdę ogromne pieniądze w tym momencie i prawdę mówiąc wcale mnie to nie dziwi ze względu na inflację, dalej trwającą wojnę na Ukrainie, generalnie wszystkie problemy polityczne jakie są, ale w to się nie będziemy wgłębiać teraz. Czyli mamy tak, 2,5 tysiąca to jest kaucja. Liczcie sobie około 2000 czynszu i odstępnego, w zależności od tego, jaką ofertę sobie znajdziecie. Tutaj troszeczkę zaniżamy, tak? No i teraz jeszcze musicie mieć jakieś rzeczy, w których będziecie gotować, ze których będziecie jeść, pod czym będziecie spać, Coś, czym się umyjecie i tak dalej. Czyli jeżeli mówimy o takich akcesoriach, tak to nazwijmy akcesoria, jakieś garnki, talerze, sztućce i tak dalej. Wiadomo, pewnie część weźmiecie sobie z domu od rodziców. Jeżeli nie macie takiej możliwości, to musicie to kupić. I wiadomo, nie muszą to być generalnie sprzęty, jakieś gerlachy, tefale i tak dalej z najwyższej półki. Po prostu pójdźcie do Ikei i kupcie sobie najtańsze rzeczy, jakie tam są. Nic na początek Wam się lepszego nie przyda. Uwierzcie mi. To nie jest zupełnie potrzebne, to nie jest rzecz pierwszej potrzeby, żeby mieć super garnki. Po prostu musicie mieć coś, wy czym coś ugotujecie, czym coś zjecie i tak dalej. To też możemy sobie kiedyś powiedzieć o tym, gdzie warto robić takie zakupy do domu. I koszt taki, no to pewnie to około też szacunkowo wyjdzie około 1500 zł. Czyli podsumowując, 2,5 tysiąca kaucja, 2000 czynsz i odstępne, 1,5 tysiąca jakieś akcesoria do domu. No i tutaj nam sumarycznie wychodzi około 6000 za pierwszy miesiąc. Koszty dorosłości. Jej. <laughs> Także, żeby poczynić jakieś pierwsze kroki do wyprowadzki z domu rodzinnego, potrzebujecie około 6000 zł. Wiadomo, najlepiej mieć oczywiście więcej na zapas, bo w tym momencie, jeżeli Wam pieniędzy braknie, nie mówimy tutaj oczywiście o pieniądzach na jedzenie, to też trzeba uwzględnić, tak? Ale zgaduję, że zarabiacie pieniądze i macie jakiś budżet. To te pierwsze 6000 to jest taka bezpieczna kwota, którą po prostu musicie sobie zaoszczędzić, żeby móc te pierwsze opłaty, te pierwsze rzeczy sobie kupić, te pierwsze opłaty opłacić. I fajna opcja jest właśnie tutaj z tym, że nie jesteśmy związani z jednym miejscem w momencie, kiedy wynajmujemy mieszkania. Macie całkowitą dowolność mieszkania gdziekolwiek tylko chcecie. To jest fajne. Oczywiście, gdziekolwiek tylko chcecie, jeżeli macie odpowiedni budżet, bo w momencie, kiedy mieszkanie kupicie, to jesteście z tym miejscem związani już bardzo długo. Faktycznie, jest to miejsce, do którego zawsze możecie wrócić, jest to wasz faktyczny dom i tak dalej, ale na sam początek waszego dorosłego życia najlepiej generalnie zobaczyć, z czym to się je, jak to wygląda, jak to dorosłe życie wygląda od środka naprawdę i tak dalej, a nie tylko z opowieści. Ja ze swojej strony mogę Was tylko do tego zachęcać, bo jest to naprawdę super przygoda i bardzo dobra po prostu szkoła życia. Nikt inny Wam po prostu tego nie powie i nikt Was tego nie nauczy, tylko trzeba się nauczyć po prostu samemu. Także pamiętajcie, żeby być pewnym decyzji odnośnie wynajmu, kupna mieszkania, w zależności w jakiej okolicy, jakie to jest mieszkanie, za jaką kwotę. Zawsze warto negocjować, zawsze warto próbować coś sobie ugrać. Nie warto robić problemów gdzieś tam właścicielowi. Po prostu to ma być bardzo dobra współpraca, bo jakby nie było, to jest współpraca w pewnym sensie. Także życzę Wam powodzenia, żeby te plany się spełniły noworoczne. No i mam nadzieję, że będziemy się widzieć w kolejnym filmiku.
Mam nadzieję przynajmniej. <laughs> Także kończąc, zapraszam na wszystkie moje socjale, które są wypisane pewnie gdzieś tutaj. Wow, ale to fajnie, fajnie to, powiem tak, nigdy tego nie robiłem i po latach oglądania YouTube'a, po wielu latach, kiedy mówię takie rzeczy, bardzo fajnie to jest bardzo fajne uczucie. <laughs> Także moje socjale, zapraszam do zasubskrybowania, zostawienia łapki i komentarza. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, jeżeli też wynajmujecie albo kupiliście mieszkanie i żyjecie sami. Chętnie wejdę w jakąś konstruktywną polemikę na tym polu i możliwe, że zrobimy jakiś dodatkowy filmik w tej kwestii. No i co? Wesołego nowego roku i powodzenia!